A witam serdecznie na kanale mister The Best Sweeper. Kolega zapytał, czy można zrobić materiał na temat C L A. Ja tu jestem dla Was, dlatego dzisiaj właśnie wjeżdża C L A, czyli Conjugated Linoleic Acid, po polsku sprzężony kwas linolowy. Porypane te nazwy i nic nikomu nie mówią. C L A to kwas tłuszczowy, czyli tłuszcz, i podlega on pod rodzinę kwasów tłuszczowych trans. I pewnie kiedyś może słyszałeś, że kwasy trans są złe i szkodzą, ale nie wszystkie. Są kwasy tłuszczowe transbiologiczne, naturalne i sztuczne. Te sztuczne szkodzą i warto ich unikać. C L A występuje u zwierząt, które mają wielokomorowe żołądki. Znajdziemy go w wołowinie lub też cielęcinie, ale jest go tam stosunkowo niewiele, stąd też pomysł na suplement. Ważne jest, żeby zrozumieć, że naturalnie występujący C L A jest korzystnym kwasem tłuszczowym, ale sprawa ma się trochę inaczej, jeśli chodzi o suplement. Już tłumaczę. Kwasy tłuszczowe składają się z różnej liczby atomów węgla, tworząc tak zwane łańcuchy. To taki jakby szyfr składający się z łańcuchów węglowych. Nasze ciało jest biologicznie uzbrojone w zdolność rozczytywania tych kodów w celu absorpcji składników. Innymi słowy, nasz układ trawienny potrafi trawić tłuszcz. W związku z tym, w jaki sposób suplement C L A jest produkowany, ten łańcuch węglowy w nim ulega zmianie i niewielkiemu przekodowaniu. Taki tłuszcz, który został zmodyfikowany, jest trudniejszy dla naszego organizmu do rozkodowania. Większość suplementów C L A jest produkowane na bazie oleju szafranowego lub też słonecznikowego i jest zmodyfikowanym tłuszczem trans. Aczkolwiek jest całkiem sporo badań, które sugerują, że suplementowanie C L A pomaga zmniejszyć stany zapalne w organizmie oraz że C L A sprzyja spalaniu tłuszczu. Thomas DeLauer uważa, że kampania marketingowa na sprzedaż C L A jest pchana na siłę, żeby tylko ludzie kupowali kolejny suplement. Cytuję on kilka ciekawych badań opublikowanych w dziennikach medycznych. W jednym z takich badań odkryto, że jeden z izomerów w kwasie C L A działał przeciwzapalnie i poprawiał palenie podskórnej tkanki tłuszczowej. W tym badaniu naukowcy odkryli, że białe komórki tłuszczowe, dla niewiedzących człowiek ma białe i brązowe komórki tłuszczowe, które mają różne funkcje w organizmie. I ten izomer kwasu C L A zmienił sposób, w jaki zużywamy biały tłuszcz, że używaliśmy go po prostu troszkę więcej. Jest to ciekawe badanie, ale po raz kolejny trzeba wspomnieć, że ten suplement jest chemicznie zmodyfikowany, a nie naturalny. Istnieje jeszcze wiele innych badań, w których wykazano, że C L A pomaga gubić tłuszcz, ale wszystkie badania były przeprowadzone na szczurach lub myszach i nie ma badań na ludziach.
Do tego te badania były takie nie do końca przekonujące. Badania te sugerują, że przez pierwszych sześć miesięcy poziom tłuszczu progresywnie topniał w skali jakieś czterdzieści pięć gram tygodniowo. Całkiem nieźle, ale po sześciu miesiącach nie było już żadnych zmian, tak jakby C L A przestawał działać. Podejrzewa się, że w związku z tym, że C L A może mieć działanie przeciwzapalne, mniej stanu zapalnego w organizmie pozwoliło ciału lepiej utylizować tkankę tłuszczową. Ale trwało to tylko sześć miesięcy. W momencie, kiedy organizm twój przyzwyczaja się do tego nowego stanu, nie prowadził on już do dalszych spadków tłuszczowej masy ciała. Wydaje mi się, że to tak, jakbyś jadł codziennie banany, a nagle zaczął jeść truskawki zamiast bananów. Możliwe, że zobaczysz jakieś zmiany w kompozycji ciała, bo coś zmieniłeś w diecie. Thomas DeLauer zwraca uwagę na jeszcze jedno badanie, które całkowicie zmieniło jego opinię na temat C L A. Badanie to było opublikowane przez Amerykański Instytut Serca. W badaniu wzięło udział sześćdziesięciu mężczyzn z nadwagą, którzy w mniejszy lub większy sposób mieli jakoś uszkodzony metabolizm. Podzielono ich na trzy grupy. Jedna grupa brała pojedynczą tabletkę C L A, druga grupa brała mieszankę kwasów C L A, a trzecia grupa dostawała placebo. Po dwunastu tygodniach okazało się, że grupa pierwsza, która brała C L A, miała podniesiony poziom C-reactive protein aż o sto dziesięć procent. Białko C reaktywne jest tak zwanym białkiem ostrej fazy, syntezowanym w wątrobie i wydzielanym do krwi. Stężenie tego białka wzrasta w ciągu kilku godzin od zakażenia lub po uszkodzeniu tkanek, co czyni je bardzo przydatnym wskaźnikiem do monitorowania stanu zapalnego. Innymi słowy, jeśli C-reactive protein jest podniesione, to znaczy, że w organizmie dzieje się coś bardzo niedobrego. Mężczyźni, którzy brali udział w tym badaniu, doświadczyli również wzrostu innych markerów prozapalnych, czasami nawet aż o pięćset procent. To są mega kiepskie wiadomości. Generalnie ciężko powiedzieć, czy C L A jest dobrym suplementem, czy też nie. Do mnie jakoś nie przemawia. Jest chemicznie zmodyfikowane, a badania nie są jednoznaczne. Moim zdaniem dużo lepszą inwestycją będzie zakup konkretnych kapsułek omega trzy, które mają cały szereg niesamowitych właściwości. Warto suplementować to, co jest bankowo potwierdzone, że pomaga. C L A niestety nie jest jednym z takich suplementów, dlatego ja osobiście jestem na nie. Po co tracić kasę, kiedy mamy lepsze, sprawdzone opcje? Zapraszam do debaty, piszcie śmiało, jakie suple byście chcieli jeszcze omówić, chętnie poszperam. Instagram, mister The Best Sweeper, linki z Amazona do produktów, które polecam w opisie filmiku. Dzięki serdeczne za odwiedziny, standardowo życzę dużo zdrówka. Słyszymy się w następny poniedziałek. Cześć!